Halo, halo, halo. Hej. Cześć. No siemano, co tam? Udostępniamy, kochani. Info, info. Info dajemy. Biedy nie klepiemy. Dajemy info, no. Info raz. Co tam, co tam? Stęskniliście się za mną? Och. Patrzcie, w ogóle kawę piję z jakiego naczynia. Gościu z Nowej Zelandii mi dał kawy, nie? No, dali mi kawę i ten, patrzcie, w jakim ten. Największy kubek do kawy w moim życiu. No, liter kawy. Po amerykańsku. No. Aj, życie, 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 no życie. To w sumie po co? Aha, chciałem was zaprosić na live'a za chwilę. Muszę opuścić lokację. Kurwa, no. I znowu to samo obcy. Ja już nie mogę, nie. A nic nie zrobiłem, to jest najgorsze, kurwa. Znowu za niewinność. Mam tego dość, kurwa. Mam tego dość, nie. Cześć, Ada. Znowu za niewinność, nie. Najgorzej. Znaczy się tak. Mnie życie nauczyło widzieć we wszystkich sytuacjach plusy. Poczułem to dzisiaj. No bo opuszczając kamping, będę piętnaście euro dziennie do przodu. Patrzcie. Za piętnaście euro możemy mieć internet na tydzień.
Ech, zawsze mówiłem, że moim domem jest wszechświat, nie? Chyba Bóg, Bóg powiedział, Bóg powiedział all in i sprawdza mnie, także... No dobra, wchodzę, nie? Standardowo Joker zawsze wchodzi. Także zapraszam na live'a za piętnaście minut, jak wypiję kawę. Omówimy sobie sytuację bieżącą podczas podróży. Info nie dajecie. Proszę mi dawać info. Jest trzecia minuta i nie ma info. Info nie ma. No także doszło do, doszło do pewnych przesunięć na mapie. Kurwa, się wyspałem. Pospałbym jeszcze. Gdzie ty będziesz spał? No dobre pytanie, Adam. Dobre pytanie. Gdzie Michael będzie spał? Dowiemy się w następnym odcinku serialu z cyklu Droga, Prawda i Życie. Zapraszamy do wspierania, lajkowania, udostępniania, subskrybowania, masturbowania transmisji. Mile widziane napiwki e, i dajcie znać znajomym, no i tak dalej.